Na stadionie żużlowym, obiekcie należącym do gminy, trwają prace budowlane. Największe wykopy są wykonane za koroną stadionu od strony ulicy Świętojańskiej, tam gdzie była usytuowana rzutnia do młota. O to, co tam się dzieje, zapytaliśmy wiceburmistrza Rawicza.
Została podpisana umowa z prezesem Kolejarza Rawicz, panem Sławomirem Knopem, na wydzierżawienie części terenu, który znajduje się poza koroną stadionu żużlowego, czyli północno-zachodnia część tego terenu będzie do dyspozycji Kolejarza Rawicz. Powstaną tam cztery tory do nauki sztuki żużlowej. Dwa mini tory żużlowe oraz dwa tory do nauki na tak zwanych pitbike'ach, czyli to małych motorkach o pojemności pięćdziesiąt centymetrów.
O szczegóły planowanej przez klub żużlowy inwestycji próbowaliśmy się dopytać prezesa Sławomira Knopa. Ten jednak zastrzegł, że jakichkolwiek informacji udzieli dopiero po zakończeniu budowy torów. Nie udało się nam też uzyskać wglądu do żadnych planów budowy. Jak zapewnia wiceburmistrz, inwestycja jeszcze nie ruszyła.
W tej chwili są prace dosłownie przygotowywawcze, jakieś wstępne prace ziemne, które są przygotowaniem do przyszłej inwestycji, no ale inwestycja jeszcze nie rusza, na razie to jest tylko przygotowanie terenu, przygotowanie działki, by można w odpowiednim momencie wejść do prac już konkretnie, by wykonać tory.
Z tego, co widać na stadionie, wynika, że budowane tory będą zajmować dotychczasowe miejsce do rzutu młotem.
Zostało to uzgodnione z klubem lekkoatletycznym. Nowa rzutnia będzie usytuowana pomiędzy torowiskami a, a, a stadionem, czyli zachodnia część działki, na której znajduje się stadion.
Umowa wynajmu gminnego terenu ma według uzyskanych przez nas nieoficjalnych informacji zakładać użytkowanie działki na potrzeby klubu Metalika Recycling Kolejarz Rawicz wraz z budową tam obiektów sportowych. Po zakończeniu umowy klub ma zwrócić teren w stanie co najmniej niepogorszonym. Do samego tekstu umowy nie dostaliśmy dostępu.
Umowa będzie zawarta, ona już jest zawarta na okres dziesięciu lat. Warunki to są takie same jak dla wszystkich klubów, czyli klub będzie miał odpłatność pięćdziesiąt złotych miesięcznie.
Wiceburmistrz pochwala plany prezesa Sławomira Knopa, żeby zainwestować w rawicką szkółkę żużlową.
Mam nadzieję, że w Rawiczu zadziała to bardzo dobrze. Pan prezes twierdzi, że ma już wiele zgłoszeń, wielu chętnych do uprawiania tego sportu. Chwali się, że adeptów do żużla jemu nie zabraknie. My trzymamy kciuki, bo zawsze bolączką klubu było to, że nie wychowuje młodzieży, nie ma tutaj młodych rawiczan zaangażowanych w ten sport od najmłodszych lat.